Dzisiaj, proszę Państwa, makijaż inspirowany Jeffree Starem.
It's my life and it's now or never. I ain't gonna live forever.
Hejka kochani, witam Was bardzo serdecznie, ja jestem Marta, jesteście na kanale Enjoyment i na samym początku mówię Wam, że lecimy na sto tysiaków subów. Także jeżeli jeszcze nie subskrybujesz kanału, to najwyższy czas zacząć, a ja obiecuję, że wywołam uśmiech na Twoich ustach. Taka to wzniosła obietnica. A dzisiaj zajmiemy się czymś całkowicie innym, ponieważ ostatnio dodałam film z tą maszynką. Jedno czy dwa? To będzie, to będzie w sam raz. U, jej. Tak.
I pojawił się pod tym filmem komentarz, który niesamowicie zainspirował mnie do stworzenia nowego filmu. Chodzi o komentarz Nikoli. Bym sobie zrobiła makijaż właśnie tym cudem. Może to być fascynujące.
I'm only forever.
Here we go.
Jeżeli ktoś z Was liczy na film instruktażowy, to się przeliczył. Haha. To ma być film, który troszkę e, rozwije czarne chmury nad negatywnymi emocjami. Jak ja to pięknie powiedziałam. Boże, jak ja to pięknie powiedziałam.
Ha.
O, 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 o. A teraz wszyscy razem. Jej! Oj, leci maszynka. Oj. Działa? Ale przyfanzuliła o podłogę. Przygotowałam sobie cały zestaw małego magika. Zaczniemy od czego? Od podkładu. Taki będę. Jaw, jaw. Rapsy. Chyba nałożę podkład na twarz. To będzie fascynujące! O. O. Też uważacie, że przesadziłam z ilością tego podkładu? Chlapię podkładem! Ojej.
Dookoła.
Don't, don't, don't stop the beat. Can't, can't, can't control my feet. P, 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 people in the street.
No dobry.
Come on, everybody, and move your feet. Don't stop, don't stop the beat.
Uważam, że podkład już mamy. Aha. I nie wygląda to dobrze. Ale to dopiero początek. Przydałoby się to zmatowić, co nie? Puder!
Oh no, oh no, oh no,
It's fun to stay at the Y M C A.
Nawet założyłam. Pomysł, ja tak się będę czesała na co dzień, znaczy malowała. Odpowiedni pędzel to połowa sukcesu jest. Medium. To mnie to trochę przeraża. No ej, ale kontur to nam wyjdzie zajebisty. Sexy! I'm sexy and I know it.
I'm sexy and I know it.
To, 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 to. Au, au, o, o, tutaj wkręca włosy. Kręciło mi włosy.
Co, co, co ty głupia jesteś?
Teraz pomada. Dziura. Jej, jakie rozblendowanie, no istny sztos. O, ojej, nie wyszło mi. Czekajcie, bo strasznie wibrzy mi ręka, tak, takie mikrowibry są tutaj. A, a szło mi tak pięknie. Drugie oczko. Co mi to tak schodzi tutaj? Ała!
A few moments later.
A, rwi sztos.
Ale czuć jest, że czegoś brakuje.
Zapomniałam o yy, bazie i korektorze, ale... Ała! Au! O, au, a, a. Dobra, tak. Ała, bolesne to było. Ja już nie będę wnikała w szczegóły, że sobie tego jako bazy nie dałam. Przed chwileczką zrobiłam tutaj brwi, które ewentu- e ewidentnie łączą się z rzęsami, tworząc taki jakby cień, przez to rzęsy wydają się dłuższe. Tak. W różu, o w różu jak nic. Brązu dołożymy. W załamaniu powieki tylko, w załamaniu. Aaaa. Dość, dość, a! Liner musimy odpuścić, ale będziemy mieć tusz do rzęs. Trzymajcie kciuki, żebym sobie oczy nie wydłubała.
Wiggle, wiggle, wiggle.
O Jezus Maria. Wszyscy żyją i nie są uwaleni tuszem? Okej, to tusz zrobimy tak. Ale tusz zrobię bez patrzenia na oczy. Już wiem, dlaczego tuszy nie robię na takich długich patyczkach. Rozświetlacz moim
Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle.
jest tam, gdzie być powinien. A few moments later. Kilka chwil później. Dla tych, którzy znają się na angielskim tak samo dobrze jak ja. Tak, postanowiłam sobie poprawić.
A teraz czas na sexy self-presentation. I ten boczek, i ten boczek, i przód, i tył. O, bez tyłu. Wiggle, wiggle, wiggle. Tu, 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 tu. Wiggle, wiggle, wiggle. Okej, kochani, mam nadzieję, że film wam się podobał, że wywołam uśmiech na waszej twarzy. Jeżeli tak, to udostępnij ten film, niech jeszcze ktoś inny się pośmieje. Pamiętajcie, że lecimy na sto tysięcy subków, a jeżeli masz jakiś rewelacyjny pomysł, dziwaczny pomysł, czym by wykonać kolejny makijaż, to koniecznie daj znać pod tym filmem w komentarzu. Pozdrawiam was bardzo serdecznie, buziaki przesyłam, całuję bardzo mocno, pa! Dalia. Nie podoba się jej. Nie podoba ci się? Dlaczego ci się nie podoba?
Co, co, co ty głupia jesteś?
Moja ślicznotka! Ty jesteś taka ślicznotka? Ty jesteś ta ślicznotka maleńka? O nie chcę na ciebie patrzeć.